Bazyli Finnegan! Uuu. Był sobie kot Bazyli Finnegan, miał z wąsami problem śmieszny ten, że na podbródku rosły mu jak chwast, chociaż je wyrywał raz po raz. Cały czas i jeszcze raz. Cały czas i jeszcze raz. Cały czas i jeszcze raz. No proszę was. Był sobie kot Bazyli Finnegan, lubił zawirować kocur ten, a kręciło mu się w głowie tak, że o mamę miał i podwójnie widział świat. Cały czas i jeszcze raz. Cały czas i jeszcze raz. Cały czas i jeszcze raz. Tak proszę was. Był sobie kot Bazyli Finnegan, balon miał, ale balon pękł, nie nadmucha nigdy więcej go, mimo że próbuje ciągle robić to. Cały czas i jeszcze raz. Cały czas i jeszcze raz. Cały czas i jeszcze raz. Tak proszę was. Był sobie kot Bazyli Finnegan, przy jedzeniu złamał górny kieł. Odkąd go złamał, jest mu bardzo źle, bo przez ten brak nie może uśmiechać się. Cały czas i jeszcze raz. Cały czas i jeszcze raz. Cały czas i jeszcze raz. No proszę was. Był sobie kot Bazyli Finnegan, w ciemną norę wlazł, gdzie miał problem ten, że boleśnie nogę sobie stłukł. No a przecież światło tam zapalić mógł. Cały czas i jeszcze raz. Cały czas i jeszcze raz. Znowu i jeszcze raz. Tak proszę was. Był sobie kot Bazyli Finnegan, złapał rybę i miał problem ten, że ogon mu do wody wtedy wpadł. No i nagle tak łapu capko capko krap. Cały czas i jeszcze raz. Cały czas i jeszcze raz. Cały czas i jeszcze raz. Tak proszę was. Był sobie kot Bazyli Finnegan, wszyscy mamy problem z nim teraz ten, że bez końca jest piosenka ta. Proszę, proszę, niech się skończy męka ta. Czas, czas, już nie zamęczaj nas. Raz, raz, na zakończenie czas. Czas, czas, już nie zamęczaj nas. Czas. Ostatni raz?
Dwa małe stworki. Strażników dwóch, wiernych mi jak pies, niski i wysoki jest. Gdy jeden zlazł, drugi wlazł, wspiął się ten, a tamten zszedł. Gryzmołki dwa na molo w morzu mam, jeden tu, drugi tam. Skoczył ten, skoczył ów, obaj są tutaj znów.
Olbrzymy sobie siedzą pośród chmur, cichy jeden, a drugi gbur. Jeden odpływa, drugi też chce, lecz wracają chmury dwie. Dwa małe stworki w trawie bawią się, jeden miękki, drugi nie. Biegnie ten tam, biegnie ten tu, po to by wrócić znów. Dwa yeti poszły w góry zrobić zwiat. Jeden stoi, a drugi siadł. Jeden do biegu daje znak, drugi będzie siedział tak. Foczaki siedzą, woda jest ich tłem. Ten wesoły, a smutny ten. Jeden zeskoczył, drugi zaś wpadł, ale teraz każdy rad. Dwa stworki tutaj mają witać mnie, ale jeden coś spóźnia się. Jeden stworek zrobił skok, drugi nie mógł, bo nie ma go.
Zizi, kolego! Co za doskonały dzień na zjeżdżanie po tęczy! Bazyli! Bazyli? O, kłębuszko! Zizi kolego, razem pobawmy się. Nie budźmy życzeń, nie, nie będzie drzewo złe. Po tęczy zjedźmy przez zamek pełen gaz. Nic nie zatrzyma nas, wspaniały czas. Chodźmy.
Bibi kolego, bawić się z nami chodź. Nie bądź marudny łoś, już późno, spania dość. Pędzi autobus i słychać Yeti ryk. Są roześmiane dziś, tak jak i my.
Hej pomocnicy, razem pobawmy się. Milusie takie, że lubię łaskotać je. A po zabawie w szufladzie słodko śpią. Szanujmy wszyscy to i chodźmy stąd.
Nas przyjaźń łączy, źle jest, gdy nie ma jej. Tak trzyma nas jak klej, w przygodzie razem tej. Ten dzień się kończy, lecz nowe będą wciąż. I przetrwa każdą noc przyjaźni moc. I przetrwa każdą noc przyjaźni moc.
Pa, pa!
Śpij, mały Fruti.
Dzięki, Bazyli, że zaopiekujesz się Frutim. Muszę skupić się na dzisiejszym konkursie stepowania. Ty pomożesz go uśpić, a ja mogę poćwiczyć.
Zero problemów, Gryzeldo. Wiesz przecież, jak uwielbiam krakersy, e, to znaczy Frutiego. Ha, ha, ha.
Jak tylko Fruti będzie słodko spał, częstuj się krakersami do woli.
No dobra. Śpij, mały Fruti, oczka zmruż, nic cię nie obudzi. Serio? To dla ciebie pora snu, może ci poczytam. Rekin? Dobra, już go chowam. Patrz, nie ma tu rekina już, zatem oczka swoje zmruż. A gdy nareszcie Fruti śpi, po cichutku ruszę w stronę drzwi. Wow! To pomysł był, przyznaję, zły. Zaraz będą kolorowe sny. Pogłaszczę cię, byś zasnąć mógł, chociaż słychać stepowania. Głośny stuk.
Fruti jeszcze nie zasnął?
Na serio? Tych głośnych butów nie ma już. Światło ci zapalę, oczka zmruż. Aj! A gdy zbyt mocny będzie blask, będę cię kołysać cały czas. Spróbuję cię w ten sposób zwieść. Krakersy wreszcie będzie można jeść.
Kompletna porażka.
Rytm Gryzbot.
Wszyscy patrzcie, oto ja, mega jak się tylko da. Klaskać mi hip hura, mnie dziękujcie, brawo ja! Bo Gryzbot taka boska jest, trzy życzenia śmieszą mnie. Klaskać mi hip hura, mnie dziękujcie, brawo ja! Klaska, klaska, klaskać mi. Hip hura! Klaska, klaska, klaskać mi. Hip hura! Klaska, klaska, klaskać mi. Hip hura! Tupnie, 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 tupnie. Tup, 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 tupnie tu, tupnie tam, tupnie tu, tupnie tam, tupnie, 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 tupnie. Brawo ja! Bo ja! Brawo ja! Wszyscy patrzcie, oto ja, mega jak się tylko da. Klaskać mi hip hura, mnie dziękujcie, brawo ja! Bo Gryzbot taka boska jest, trzy życzenia śmieszą mnie. Z nią się uda każdy plan, z nią się uda ka, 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 z nią się uda każdy plan. Jestem ekstra super git! Gryzelda i jej Gryzbot to dziś hit!
Dzień i noc.
Dzień jest najpiękniejszy, gdy słońce maluje farbami świat. Nocą zaś tak ciemno jest, że ukrywa kolor kwiat.
Noc jest najpiękniejsza.
Gdy księżyc płynie pośród gwiazd, śpiochy mogą smacznie spać.
Bo noc przynosi magii czas. Poczuj kolory, znów słońce przywitaj, przytul deszcz, tęczę goń, jak wstążkę ją chwytaj. Odpocznij, gdy błyszczy rój gwiezdnych dróg i przyznaj, że blask nocy to cud.
Dzień jest najpiękniejszy.
Noc jest najpiękniejsza.
Słońce lśni.
Gwiazdy lśnią.
Blask dnia.
Blask gwiazd.
Dzień jest przecudowny.
Gdy niebo błękitne radością lśni, zabawy to czas, wędrówek czas, dzień bardzo lubi każdy z nas.
Noc też jest przepiękna.
Księżyc w rzece kąpie się, dzieci znów śnią bajeczne sny, gdy rój gwiazd jasnych lśni.
Słońce rozwija bukiety na łące.
Krople śle ciepły deszcz, jak szczęście pachnące.
Popatrz, jak lśni rój srebrnych gwiazd i przyznaj, że noc to jest piękny czas.
Dzień jest najpiękniejszy!
Noc jest najpiękniejsza.
Blask dnia!
Blask gwiazd!
Słońce!
Księżyc!
Wspaniały jest świat!
Obie jesteśmy najlepsze!
Masz rację.
La super soirée musique magique.
Super, hiper dyskoteka.
Tak, nazywam się Bingo Bongo!
Tańczyć chcę, tańczyć, tańczyć chcę, tańczyć chcę. Tańczyć chcę, tańczyć, tańczyć chcę, tańczyć chcę.
Bingo bango, ça le rythme dans la peau.
Tańczyć chcę, tańczyć, tańczyć chcę, tańczyć chcę.
To się dopiero nazywa super, hiper dyskoteka.
Mali pomocnicy.
Pomocnicy, pora wstać i do pracy już się brać, bo sprzątanie tak fajne jest. Będę migać się? O nie! Pomocnicy mali moi, mój pomocnik, co za koleś! Pomoc nie zaszkodzi mi, całkiem wam dobrze idzie dziś. Jeszcze to, żaden pyłek nie umknie im. Pomocnicy, co za styl! Trudno w to uwierzyć, że wszystko samo sprząta się. Pomocnicy, lubię was, ale chyba wyluzować czas. Pora z czoła w końcu otrzeć pot i być jak ja, Bazyli Kot. Pomocnicy, jeszcze coś? Pomocnicy, nie macie dość? Jakby tu do czegoś was jeszcze użyć. Może ktoś sufit chce odkurzyć?
Pomocnicy to już przesada! Pomocnicy tak nie wypada! Zabrakło obowiązków już nam! I co mam robić? Nie wiem sam. O.
Pochmurny szarek.
Niewesoły jestem gość, chmurny i ponury dość. Ech, czemu muszę się z tym kryć? Śmichy, chichy, to jest ściema i wesołego też nic w tym nie ma. Ja chcę ponury być, pozwólcie mi. Pozwólcie mi. Pozwólcie mi. Śmichy, chichy, to jest ściema i wesołego też nic w tym nie ma. Ja chcę ponury być, pozwólcie mi. Pozwólcie mi. Ciągle smutny ze mnie gość, chociaż się zmieniłem dość. Coś wam nie pasi, przykro mi.
Zwykle smrodkiem śmierdzi smród, innemu pachnie znów jak miód. Bez słoika nie chcę żyć.
Lubimy się i fajnie jest, nikomu nie przeszkadza zwierz. Zabawy przyszedł w końcu czas.
Każdy z nas, czy kot, czy nie, wie co dobre, a co złe, lecz różne rzeczy
Kręcą nas. Jej.